Poprosiłeś, żebym dzisiaj z tobą porozmawiał, prawda? Więc oto jestem. Moje dziecko, już tyle razy pokazałem ci, że jestem obecny w twoim życiu, ale mimo to, zawsze gdy coś nie idzie tak, jak oczekiwałeś, wątpisz we mnie. Nie, nie jestem na ciebie zły ani rozczarowany. Chcę tylko, abyś naprawdę mi zaufał, moim planom i drogom. Nie pozwól, aby twój duch niepokoił się z powodu rzeczy, które dzieją się wokół ciebie. Wiedz, że wszystko, co przychodzi przeciwko tobie, przekształcę na twoją korzyść. Dlatego nie martw się ani nie bój. Jestem twoim ojcem i zawsze będziesz moim dzieckiem, oczkiem w mojej głowie. Nic ani nikt nie może zmienić planu, który mam dla twojego życia. Bezpiecznie doprowadziłem cię do tego miejsca i bezpiecznie doprowadzę cię do twojego celu. Moim pragnieniem jest, abyś miał życie pełne pokoju, a nie walk i zamętu. Dlatego nie myśl, że to wyzwanie, które teraz przeżywasz, będzie trwałe. To tylko tymczasowe. Pozwoliłem, aby pojawiło się w twoim życiu, aby zmienić w tobie pewne rzeczy i tym samym poprowadzić cię do lepszego miejsca. Moje plany są takie, abyś prosperował i wzrastał, abyś szedł przez życie z entuzjazmem co do swojej przyszłości i oczekiwał wszystkich niesamowitych rzeczy, które już dla ciebie przygotowałem. Co do tych, którzy ci zazdroszczą i życzą ci źle, nie martw się. Wyposażyłem cię, dałem ci autorytet i moc nad złymi duchami. Wróg nie ma nad tobą władzy. Nie ma nic, co mógłby zrobić, aby ci zaszkodzić lub wpłynąć na ciebie. Więc uspokój swoje serce, bo w tej chwili, kiedy mnie słyszysz, kończę z wszelką opresją w twoim życiu. Od dzisiaj twoje owoce będą kwitnąć, będziesz miał obfitość i będziesz żywym świadectwem mojego dzieła. Zawsze mi ufaj i coraz bardziej trzymaj się mojego słowa, bo będę zawsze z tobą, a moje słowo będzie lampą dla twoich stóp i światłem na twojej ścieżce. Amen.